Gość Radia Płońsk.
Niejednokrotnie gościł już na antenie Radia Płońsk, ale zazwyczaj w roli nadleśniczego Nadleśnictwa Płońsk. Tym razem Tomasz Józwiak, prezes oddziału rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Płońsku. Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie.
Pamięta pan swój pierwszy raz, chodzi oczywiście o oddawanie krwi, kiedy zdecydował się pan oddać krew, jak to wyglądało?
Ten pierwszy raz, i to tak może mniej świadomie, nazwijmy to, to było, gdy byłem w wojsku. Po prostu wtedy oddanie krwi, honorowo oczywiście cały czas, skutkowało urlopem i my, młodzi ludzie, żołnierze, korzystaliśmy z tego przywileju, że oddając krew, otrzymywaliśmy dodatkowe dni wolne.
Przerodziło się to później już w chęć oddawania krwi?
Później była dosyć długa przerwa, a tak naprawdę honorowe krwiodawstwo rozpocząłem przygodę, bo to tak należałoby nazwać, w 2009 roku, czyli już ponad 11 lat temu.
Jakim wynikiem może się pan pochwalić?
Oddałem już ponad 20 litrów krwi, co skutkowało, że w zeszłym roku w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Warszawie otrzymałem taki medal zasłużony dla zdrowia narodu od ministra zdrowia i dla każdego honorowego krwiodawcy po oddaniu określonej liczby litrów takowe wyróżnienia będą.
Pan jest rekordzistą w płońskim rejonie, czy ktoś inny?
Nie, nie i cieszę się z tego, bo są w naszym rejonie osoby, które oddały i 60, i 80 litrów. Z tym, że ich przygoda zaczęła się sporo wcześniej. W chwili obecnej można tą krew oddawać do 65 roku życia, czyli przeszli już na emeryturę tą krwiodawczą, nazwijmy to, ale takimi wynikami mogą się poszczycić.
A ilu członków zrzesza płoński oddział?
Klub Honorowych Dawców Krwi jest jednym z elementów tej większej organizacji, czyli Polskiego Czerwonego Krzyża. Nie wszyscy dawcy krwi honorowi są w naszym zrzeszeniu jak gdyby zaewidencjonowani, no bo się wiąże ze składkami, wiąże się to także z pewną działalnością na rzecz Polskiego Czerwonego Krzyża. Natomiast nie jest ich mało, ale taką największą liczbę jak gdyby to Raciążski Klub Honorowych Dawców Krwi. Tam jest ponad 140 osób, które aktywnie oddają krew, mają naprawdę niesamowite wyniki, są prężni, działają, zachęcają, prowadzą akcje właśnie takie informacyjne i cały czas ten właśnie nasz oddział raciążski jest najbardziej prężnym w tutaj płońskim zarządzie.
To obejmuje tylko miasto Raciąż, całą gminę?
Sądzę, że głównie miasto, ale miasto i gmina Raciąż, o tak bym to określił.
Mówił pan już o pierwszym warunku, który trzeba spełnić, żeby być honorowym dawcą krwi, czyli no nie można przekraczać 65 roku życia. A jakieś inne są jeszcze Warunki?
Trzeba mieć ukończone 18 lat, czyli dla osób dorosłych jest to jak gdyby takie przedsięwzięcie dedykowane.
Jakieś choroby wykluczają możliwość oddawania krwi?
No sądzę, że tak, bo akurat mnie dopadła borelioza, nasza choroba zawodowa leśników. No jako świadomy krwiodawca poinformowałem oczywiście lekarza, ale i te osoby, które pobierają krew. Okazuje się, że no mając boreliozę nie można tej krwi oddawać. Także mój wynik na 20 tam niemalże 1 litrach się skończył i w chwili obecnej, jeżeli technika i nauka nie będzie postępu w tej dziedzinie, to po prostu nie mogę oddawać tej krwi.
Co roku spotykacie się na spotkaniach opłatkowych. Jak ważne są te spotkania? Bo zawsze to jest w sumie podkreślane, czemu się spotykacie.
Jest to dla nas ważne, bo tak jak pan na początku powiedział, ta krew oddajemy honorowo. Nie uzyskujemy za to żadnych gratyfikacji finansowych czy innych. Natomiast na pewno takimi wyróżnieniami są za określoną ilość oddanej krwi medale brązowy, srebrny, złoty, czy też inne, ale właśnie takie spotkania, gdzie mam okazję podziękować zarówno honorowym krwiodawcom, bo to jest bardzo, bardzo ważne, ale także instytucjom, które z nami współpracują, jako Zarządem Rejonowym Polskiego Czerwonego Krzyża, a mianowicie i staroście płońskiemu, i panu burmistrzowi, i wszystkim osobom, i firmom, i instytucjom, które nas wspierają, bo nie prowadzimy działalności gospodarczej. Utrzymujemy się jedynie właśnie dzięki dobroczynności czy szczodrobliwości darczyńców i to jest właśnie okazja do tego, żeby im podziękować przy wspólnym wigilijnym stole, żeby się spotkać, wymienić doświadczenia, określić plany na przyszłość.
Mówił pan o tym, że oddajecie krew honorowo, gratyfikacji z tego nie macie, ale jakieś przywileje są dla honorowych dawców krwi.
Oczywiście są takowe przywileje, z tym, że nie wiem, czy honorowi dawcy z tego korzystają. No na pewno poza kolejką można w aptece wykupić sobie leki. Tylko trzeba oczywiście okazać się legitymacją honorowego krwiodawcy i wtedy taka osoba powinna zostać obsłużona poza kolejnością. Poza tym w Warszawie wprowadzono, że dla osób, które oddały ponad 18 litrów krwi, a wiąże się to już ze zdobyciem albo otrzymaniem złotej odznaki zasłużonego honorowego dawcy, przejazd komunikacją miejską jest za darmo, tylko również trzeba mieć przy sobie ten dokument potwierdzający właśnie tą ilość oddanej krwi.
Potrafi pan przypomnieć sobie jakieś konkretne zbiórki, konkretne akcje, kiedy udało się kogoś uratować w Płońsku dzięki waszym akcjom, dzięki waszemu oddawaniu krwi?
Czy uratować tego nie jestem w stanie powiedzieć, ale na pewno wiele osób, w tym tam ode mnie z pracy, Teść kolegi potrzebował takiej krwi, gdyż operacja, którą miał przejść, wiązała się z dużą jej ilością. To zwrócił się do mnie, więc ja to też wśród swoich kolegów znajomych rozpropagowałem. No bo zasada jest taka, że oddajemy honorowo bez wskazania. Natomiast jeżeli przy oddawaniu wskażemy, że dla konkretnej osoby, no to właśnie idzie ta pomoc jak gdyby dla tej konkretnej osoby. I takie akcje niejednokrotnie za moim pośrednictwem, czy też za moją wiedzą się działy.
A co zrobić, żeby zostać honorowym dawcą krwi, kiedy w Płońsku można oddawać krew?
Troszkę zmieniły się od pewnego czasu zasady, bo mieliśmy punkt przy szpitalu, gdzie można było honorowo krew oddawać tak naprawdę codziennie w określonych godzinach. W chwili obecnej raz w tygodniu do Płońska przyjeżdża krwiobus. Czwartek. Na terenie szpitala, właśnie przy tym dawnym miejscu, gdzie oddawaliśmy krew, stoi krwiobus i tam po prostu można się zgłosić. Sprawa jest prosta. Jest krótki wywiad lekarski przeprowadzony przez pielęgniarkę. No i tyle. Jeżeli wszystko jest dobrze, zmierzone jest oczywiście ciśnienie, krótki wywiad lekarski, później to wszystko weryfikuje właśnie lekarz. Jeżeli nie ma przeciwwskazań, siadamy na fotel, oddajemy krew.
Nie zmieniło się nic w związku z całą pandemią koronawirusową. Nadal krwiobus podjeżdża i można oddać krew.
Nadal krwiobus podjeżdża, można oddać krew, ale zmieniło się to, że jednak tej krwi zaczęło mimo wszystko brakować. I nałożyły się tutaj w mojej ocenie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, wakacje, gdzie zawsze apele rejonowych centrów krwiodawstwa są takie, że krwi w wakacje brakuje. Ludzie się rozjeżdżają, wyjeżdżają poza swoje miejsca zamieszkania i ilość oddawanej przez nich krwi wtedy drastycznie maleje. Ale i sytuacja pandemiczna w kraju spowodowała, że być może ludzie odrobinę obaw mają przed tym kontaktem z osobami, które tą krew pobierają. Chciałbym naprawdę wszystkich zapewnić, że te rejonowe centra krwiolecznictwa wystosowały apele, gdzie opisywane są zasady, że naprawdę można bardzo bezpiecznie tą krew oddać, do czego gorąco zachęcam, bo jednak sytuacja w kraju spowodowała, że tej krwi naprawdę niemalże w całym kraju brakuje.
Tomasz Józwiak, prezes oddziału rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Płońsku, dzisiaj Państwa moim gościem. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.